Cześć. Tunel foliowy w połowie września. Dokładnie mamy dzisiaj szesnastego września. Będę wykonywał następujące prace. Ogórki mam posadzone w dwóch miejscach. O tutaj. I się tutaj potem pną po tych sznurkach, które im rozpiąłem. To samo jest tutaj. No i jest też trochę młodych ogórków. Ale te krzaczki wyglądają jakoś gorzej. Dlatego też dzisiaj będę usuwał tutaj te wszystkie krzaki ogórka i będę tutaj najprawdopodobniej siał rzodkiewkę. Rzodkiewkę to na sto procent, a być może jeszcze do tego dojdzie sałata. Mam tu trochę sałaty. Muszę się postarać o jeszcze więcej i pewnie ją tutaj posadzę. Także na dzisiaj takie zadanie. Mam tutaj już naszykowane narzędzia. Jest worek na odpadki, oczywiście rękawiczki, nożyk z łamanym ostrzem, sekator. No i dobra, zabieram się za działanie. Pora usunąć te krzaki. Ten mógłby się tutaj wspinać po tym słupku, ale coś za bardzo mu to nie wychodzi niestety. Te sznurki postaram się wykorzystać. Będą na przyszły rok. Albo może i w niedługiej przyszłości do czegoś je wykorzystam. O, ogórki się ładnie ukorzeniły. Do przyczepienia sznurka używałem takich szpilek. To są szpilki od agrotkaniny. Bardzo fajnie się sprawdziły, nic nigdzie nie wypadło. Tam to samo, wszystko się trzyma. Ja będę potrzebował drugiej ręki, także na momencik pewnie przerwiemy i działam dalej.
No i już do czegoś to zaczyna być podobne. Muszę teraz pozbierać do wiaderka te uschnięte i jeszcze żywe listki. Oczywiście tak z grubsza, nie do, nie tak co do jednego, tylko jak gdzieś tam widzę, że jest jeszcze fragment liścia, to go zbieram. Też jeżeli jakiś korzonek się znajduje, to to wszystko usuwam. Z tego względu, żeby na przyszły rok zminimalizować ryzyko wystąpienia jakichś chorób grzybowych w tym miejscu. O, i zaraz ziemia będzie gotowa pod dalsze uprawy. Cały dzień dzisiaj wieje i wieje. No dobra, wystarczy to teraz trochę zagrabić. Ja wyniosę jeszcze te sznurki. Zmiotę tutaj też te listki, które zostały, worek do wyniesienia. No i tak to właśnie tutaj teraz wygląda. Przy okazji, jak już robię, to pousuwam jeszcze trochę liści od pomidorów. To grono jest do usunięcia, bo z tego to już nic nie będzie. Tutaj ten liść, no to jeszcze zostawię, bo nad nim jest grono. Tutaj w ogóle się przekrzywiło. Pomidory się już kończą. Także tak. A ja jeszcze lecę zebrać pomidory gruntowe. O, to jest pomidor wyhodowany z wilka. Był o nim film. Niezłe te pomidory ma, niech się jeszcze dojrzeją.
O, to sobie tutaj poczeka na stoliku, a ja ogarniam dalej. No i dobra. Ziemia jest przygotowana, ugrabiona, także można już coś tutaj posiać. Przy okazji zrobiłem jeszcze porządek z pomidorami. Trochę tutaj tych liści ściąłem, które są niepotrzebne. No niestety pomidory się już kończą. Zostały jakieś pojedyncze jeszcze, które się wkrótce dojrzeją. No i będzie po pomidorach. Także no tutaj już naprawdę pojedyncze sztuki. Tutaj to samo. Także wkrótce zakończę sezon, jeśli chodzi o pomidory w tunelu. A jeszcze szybki rzut oka. Co tam u papryki? Carolina Reaper. Ma sporo tych papryczek. Też zrobiło się już bardziej kolorowo i robi się. Ta była pierwsza, tu jest jeszcze jedna. Tam widać jeszcze jedną. Tutaj też się zaczyna dojrzewać. I tam. No jest, jest sporo zielonych. Mam nadzieję, że dojrzeje się ich troszkę.
No i zobaczymy, jak to będzie smakowało. Tutaj trochę sałaty. Po drugiej stronie też ogórek młody. A tutaj słodka papryka. Ta już będzie do zerwania. Ja jej nie, nie ścinałem, ona sobie o tutaj wyrosła, tak do góry sobie wymyśliła. No i dobra, niech sobie rośnie, zobaczymy. No i się udało. Wyszło jej to. Ten krzak to jest strasznie dziwny, bo te gałęzie ma dość wiotkie. Musiałem popodwiązywać i popodpierać, żeby to się nie wyłamało. Tutaj to samo. Tu mi jeszcze leci, to muszę też z tym jakiś porządek zrobić. To samo i tutaj, ale to na szczęście oparło się o drugi krzak. A drugi krzak to jest właśnie ten, co dał ten piękny owoc. Puścił sobie pęd. Gdyby nie było tak gorąco, to na pewno gdzieś tutaj niżej byłyby również papryczki. Tutaj coś na samym czubku próbuję. To samo, to samo jest tu. No ale o, tutaj ma papryczkę i to jest no sztywne. Nie jest takie dziwne, że się ten krzak kładzie po prostu. Tutaj też czerwona papryczka. Jakieś pąki jej się jeszcze pojawiły, ale to już ona nie zdąży. Praktycznie to mógłbym ją wyrwać. I pewnie tak zaraz zrobię, bo nie mam zamiaru jej zimować. A w sumie o zimowaniu mam zamiar nagrać filmik. Także to będzie, myślę, ciekawe. No i na koniec jeszcze tutaj żółta papryczka. Tak ona sobie wygląda. Ona stoi sztywno. Miała co prawda kijek, ale nie był jej potrzebny. Ten sznurek nieco jej obniżę, do którego był przyczepiony kijek, ale się zaczepiło. Dobra, nie chcę urwać papryki. O jejku, tych liści. Tą, tą sobie chyba przyniosę. Nieduży, fajny krzaczek. O, tak mniej więcej, ja wiem, z pół metra wysokości. A miał trochę tych owoców. Tak powinno to wyglądać, a nie coś takiego, jakieś dziwne czupiradło. Dobra, nie ma co przedłużać. Ja tu jeszcze troszkę podłubię. A z wami się już żegnam. Za, e, będę się żegnał widokiem Karoliny Reaper. Zatem do następnego odcinka. Cześć.